Siemanko, z tej strony peasy, zapraszam was do oglądania mojego Q and A, które przygotowałem specjalnie dla meduska kropka p l. Jugol pro-, Jugol prosił was na forum, abyście zadawali pytania dla mnie i żebym na nie podpowiadał, a więc zaczynamy. Kotek napisał, jaka ulubiona gierka? No oczywiście, oczywiście Kanterek, tak? Chociaż teraz y, zawrócił mi w głowie Valorant, y, ta gra bardzo mi się podoba i czuję, że będę w nią więcej spędzał czasu niż w C S A. Y, Nero napisał, jak zaczyna się twoja przygo-, jak zaczęła się twoja przygoda z meduska kropka p l? Moja kurczę, nie wiem nawet teraz, czy szukałem jakiegoś forum, czy przez przypadek, y, wbiłem na live'a Meduski, bo ogólnie live'ów to nie oglądam. I zauważyłem chyba tam, że założył tą sieć. No to wszedłem na forum, wszedłem na serwer, a że ja lubię siedzieć na forum, więc pozostałem na forum, a na serwerach to jestem rzadko. E, co cię pokusiło do zaczęcia przygody z YouTube'em? Mm, trudne pytanie. Kiedyś, to za starych czasów, mój pierwszy filmik wrzuciłem, e, osiem lat temu bodajże. To jak sobie grałem na klawiszach, bo oczywiście potrafię grać na instrumentach. I wrzuciłem sobie tam pierwsze takie odcineczki, nie montowane nawet, bo nie miałem jakoś ani motywacji, ani złem osiem lat temu bodaj. To jak sobie grałem na klawiszach, bo oczywiście potrafię grać na instrumentach. Przez jak zacząłem grać w gry, miałem lepszy już komputer, mówię, to co, zaczniemy nagrywać, zaczniemy streamować i tak jakoś poszło. Od ilu lat grasz w C S A? Od dwa tysiące... A, w C S G O. W C S G O gram odkąd wszedł, to był chyba dwa tysiące dwunasty? Jakoś tak chyba. E, ile masz lat? Mam lat dwadzieścia sześć. E, Jugol tutaj zadał masę pytań. To idziemy dalej. Na to odpowiedziałem. Jaki jest twój ulubiony film? Ogólnie wszystkie z Avengersów. No, lubię Marvela. E, który serwer od Meduski jest dla ciebie najlepszy? Według ciebie najlepszy? Dla mnie F F A oczywiście, bo gram na nim, chociaż yy, arenka jest yy, wiecznie prawie pełna, dużo ludzi na niej siedzi, ale to jednak F F A. Nagrasz ze mną nutkę? No pewnie, Jugol. Ulubione danie schabowe, ulubione picie, ale alkohol czy? Jak alkohol to oczywiście whisky, a jeżeli picie, no to Pepsi. A, sorry, jest tutaj niżej. Browar. Ulubiony browar Tyskie. Piłeś kiedyś wino i bimber?
Jasne. E, nosisz makijaż? Nie. Z jakim klubem jesteś? K S G B Manieczki to jest u nas lokalna drużyna występująca w A-klasie aktualnie. Byłeś kiedyś na meczu? Tak, wiele razy. Akurat swojego klubu meczy nie odpuszczam, jeżdżę i na wyjazdowe, i, i na miejscu. Na Lechu też byłem. Yy, masz swojego idola? Jak tak, to jakiego? Kurde, no nie mam swojego idola. Nie mam żadnego. Chociaż chciałbym yy, grać po koncertach tak yy, jak Martyniuk, bo uwielbiam disco polo. Ulubiona piosenka. Kurde, wszystkie są moje ulubione. Ulubiony wykonawca. Ciężko mi jest odpowiedzieć na te pytanie teraz. Hmm, ulubiony wykonawca. Każdy, który nagrywa disco polo. O! Ulubione Hot, Hot szesnaście Challenge dwa. No wiadomo, że moje, tak? Link do niego pod filmikiem. Ulubiona droga marka Gucci. Nie, ja bardziej ubieram się tylko w Kropie albo w Nike. Nie noszę nic innego niż, niż Krop albo Nike. Yy, dlaczego jesteś słaby w C S? Leszu, to, że mnie porobiłeś, to nie znaczy, że jestem słaby. Po prostu miałem słaby dzień. Ale forma mija z wiekiem. Uwierz mi, ręka się robi drewniana, a słuchawki mi tu coś strzelają. Ręka robi się drewniana i już to nie jest to, co było kiedyś. Dlaczego nie masz skilla? Bo jestem słaby. Dlaczego nie masz Ferrari? Bo nie mam pieniędzy. Dlaczego nie masz dzieci? No cóż, jestem po rozwodzie, ale nikt tego z was nie wie. No i nie mam dzieci, bo samemu ich nie zrobię, tak? Dlaczego nie masz kolegów? Bo mnie nikt nie lubi. <laughs> Wiadomo, że z dystansem. Dobra, i to są wszystkie już pytania, na które odpowiedziałem. Jeśli filmik się podobał, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i zapraszam wszystkich na forum meduska kropka p l. To jest sieć serwerów Medusy Official. I nie zapomnij o subskrypcji mojego kanału. Dzięki za oglądanie. Cześć.